Dzień dobry, witam Was na odcinku YouTube Fabryka Rowerów. Dzisiaj ze studia bike fittingu wraz z Marcinem, naszym fizjoterapeutą, fitujemy Irka Bielenika. Ja mam pytanie do Marcina, czyli fachowca. Marcin, czemu bike fitting dla takiej osoby plus 60 i po co ten bike fitting?
Jest jeden ważny cel bikefittingu, mianowicie umożliwić ciału wykonanie neutralnego ruchu. Czyli ruch ma być wykonywany w sposób, który nie dąży do dysfunkcji. I na przykładzie Irka mamy sytuację, gdzie miednica posiada asymetrię pewną. I musieliśmy wykonać taki zabieg, który tą symetrię nam zbuduje. I jest to mechaniczne zbudowanie symetrii za pomocą wykorzystania podkładki pod blok. I to jest tak naprawdę główny cel naszego dzisiejszego spotkania.
Marcin, ty już byłeś bohaterem naszych odcinków na YouTubie, można obejrzeć wielu odcinków. Zobaczymy, jaką wiedzę przekazałeś Irkowi, bo wiem, że to już jest koniec bike fittingu. I może Irek opowie swoimi słowami, co na ten temat myśli, ok?
I to jest bardzo dobry pomysł. Zobaczymy, czy wiedza została przyswojona.
Irek, w styczniu odbyły się twoje 60. urodziny.
<laughs> Tak, to prawda i chyba to jest najwyższa pora, żeby coś oczywiście zmienić w swoim życiu. Całe życie jeździłem na rowerze i tak naprawdę nie wiedziałem, jak ważne jest ustawienie tego roweru.
Ale niektórzy mówią, że w twoim wieku to się powinno do trumny położyć.
Tak, ale ja wstałem właśnie z trumny i codziennie wstaję, że tak powiem, uciekam na rowerze przed własną trumną.
Dzisiaj. Dzisiaj.
Sytuacja jest prosta. No i robię to dość skutecznie, jak widać.
Irek, nie wiem, który to już jest rower tutaj od nas, natomiast robimy ci dzisiaj, miałeś zrobiony profesjonalny i pełny bike fitting przez Marcina i powiedz swoimi słowami, po co to, na co, czy to jest potrzebne, czy my tutaj naciągamy ludzi, namawiamy, żeby przyjeżdżali do nas i wydawali kasę na ten bike fitting. Jak ty to oceniasz?
Kiedy przychodzisz tutaj, myślę, że większość ludzi ma pewnego rodzaju blokadę, bo siedzi facet, któremu się wydaje, że jest zajebistym kolesiem, a na wprost niego jest specjalista i trzeba przed tym specjalistą się otworzyć i powiedzieć na przykład to mam, to mam, to mi dolega, nie wiem, drętwieje mi ręka, bolą mnie plecy. On to wszystko sobie zapisuje, analizuje.
Wywiad przeprowadzę.
Tak, oczywiście. I zaczyna podsuwać te rozwiązania, Wynikające z jego doświadczeń. Myśmy to przeanalizowali. Ja nie wiedziałem, że na przykład trzeba by mi pod progi podsunąć taką dodatkową podkładkę.
Podkładki masz pod progi.
Tak, 2 mm więcej. A wynikało to z tego, że tu na ekranie zobaczyłem, że siedzę lewą stroną biodra zdecydowanie mocniej. Wyświetliło się to tutaj na czerwono. Przestawialiśmy siodełko i teraz w większości, proszę bardzo, sporadycznie zapala się na czerwono. Mam tylko trzymać kadencję 85.
Ja tylko dodam, że Irek ma na siodełku nałożoną matę sensoryczną i tutaj jest kamera, program Gebiomizd, który pokazuje nacisk, w którym miejscu naciska prawidłowo i nieprawidłowo. I jak jesteśmy przy siodełku, to powiem Ci anegdotę. Dzisiaj do nas pisze pan, że proszę mi doradzić siodełko online. Nie da się doradzić siodełka online, o tym nagramy odcinek.
Ale ja usiadłem dzisiaj na takiej macie, wykonałem parę ruchów, maszerowałem w miejscu, zostałem dociskany i potem zobaczyłem to, <laughs> dosłownie tak jest odcisk palca, zobaczyłem odcisk moich pośladków. Gdzie jest ten nacisk największy? Z czego wysnuliśmy wniosek, jakie powinienem mieć siodełko. Czyli powinienem mieć między 145 a 155. A że nie ma 150, więc pracujemy nad tym, żeby to było idealnie dobrane.
Czyli przesuwamy siodełko do przodu, do tyłu, żeby złapać odpowiednią szerokość Twoich kości.
Dokładnie. I teraz czuję naprawdę, jeszcze nie mogę powiedzieć komfort, bo powinniśmy mówić o dyskomforcie. Kiedy jedziesz ponad godzinę, czasem dwie albo trzy, każda niedoskonałość związana z niedopasowaniem roweru do ciebie zmienia rzeczywistość.
To wychodzi wszystko po czasu, po czasie.
Tak, zaczynają cię boleć ręce, plecy, nogi, po prostu wszystko, męczysz się i wracasz do domu i w dupie, więcej nie jadę. Naprawdę. A kiedy masz to dobrane, to zaczyna być naprawdę przyjemnością. Ale tej przyjemności nie odczuwasz, kiedy wiesz, że masz dobrane. Dopiero czujesz, kiedy masz niedobrane, jaki to jest właśnie dyskomfort.
A co Ci na przykład w poprzednim sezonie tak najbardziej dolegało? Co cię bolało na rowerze? O, może w ten sposób.
Czasem drętwiała mi ręka. Tak, nawet czasem dwie. Okazało się też, że bardzo mocno przeciążam mięśnie ud. Ale wyjaśniliśmy sobie teraz, o co chodzi. Okazało się, że powinienem też ćwiczyć więcej mięśni pośladków, bo jest tu pewnego rodzaju zależność między mięśniami, o której, kurde, po prostu nie wiedziałem. Wiem, jakie ćwiczenia wykonywać.
Irek, może przerwa, żebyś nie spadł.
Nie, no nie spadnę, tylko będę więcej sapał. Na tym to polega. Ale jak mam dobrze ustawione, to mniej sapię, bo jakbym sapał, gdybym miał nieustawione.
I gdybyś miał jeszcze przeponę zamkniętą.
A, właśnie. I tego też mnie Marcin uczył. Ale na skutek wieloletniego przyzwyczajenia jeszcze tego nie kontroluję, więc powinienem jechać tak.
O, klatka do góry, głowa do góry. Nie zamykać się w sobie.
Czyli powiedz mi, bo przez tyle lat cię namawiałem na bike fitting i jak ze ścianą w końcu się udało ciebie namówić. No i powiedz takie ostatnie kluczowe słowa.
Bardzo ważne jest to, żeby dać się przekonać. Są mądrzy ludzie, są mądrzejsi ludzie od ciebie, ode mnie i dzisiaj się o tym przekonałem.
Bo to chyba nie trudno, żeby znaleźć kogoś mądrzejszego od nas.
No, to prawda. Jest więcej takich osób mądrzejszych ode mnie. Ale oni jeszcze mają swoją wiedzę podpartą elektroniką, badaniami naukowymi. I stąd jest ten efekt. Gdybyś zobaczył wykres graficzny z mojego siodełka, wcześniej cała lewa strona była na czerwono i było krzywo ustawione. A teraz, proszę bardzo, zielono, kolor nadziei, mogę jeździć.
To ostatnie pytanie, Irek, już cię nie męczę. Powiedz mi, czemu gravel? Nie szosa, nie góral.
Uwielbiam jazdę gravelem, dlatego że w każdej chwili mogę podjąć decyzję o zmianie kierunku jazdy, o zmianie trybu tej jazdy. Zjeżdżam z ulicy do lasu, byleby to nie był piach, jakiś taki dość sypki. Ja uwielbiam właśnie to. To chyba kwestia charakteru, bo są tacy, co potrafią kilometrami kręcić po asfalcie. A ja lubię parę kilometrów po asfalcie, przeskoczyć na pole, czasem nawet po większych dziurach. I muszę powiedzieć, że na gravelu to już jechałem w takich wertepach, że to jest masakra. Pod warunkiem oczywiście, że jeździsz na mapie Google'a. Wtedy ona cię prowadzi na krechę. Jak jeździsz na mapie Google'a, musisz mieć gravela. Jak jeździsz na innej, to cię poprowadzi idealnie.
Okej.
Dla mnie bajka.
A gdzie podróż jakaś w tym roku na rowerze? Planujesz jakąś dłuższą wycieczkę? Rowerową?
Bardzo chciałbym przejechać wokół Zalewu Szczecińskiego. To jest pierwsza rzecz. No i ciągle mi się śni to takie marzenie, żeby przewieźć się ze Świnoujścia wzdłuż polskiej zachodniej granicy aż na samo południe. Bo to jest piękna trasa. Ty dla mnie jesteś też motywacją. Naprawdę. Nigdy nie będę w stanie, inaczej powiem. Robię to, co jest w zasięgu moich możliwości. Dobry rower, dobry sprzęt, dobra sylwetka pozwala mi na to, żeby na tym rowerze spędzać więcej czasu. Tak jak kiedyś ktoś mówił, Boże, rower ze wspomaganiem elektrycznym to dramat, jaki wstyd, jaka siara. Nie!
Bo ty masz też elektryka, prawda?
Tak, oczywiście. I rzadko z niego korzystam, ale jak jeżdżę z kimś, kto ma tego elektryka, to nasze podróże się wydłużają. I nikt się przy tym nie męczy. I wracamy po 4 godzinach i każdy jest zadowolony. A nie 4 godziny i myślisz sobie, koniec z jazdą na rowerze.
Okej. Irek, co? Życzę Ci wielu udanych przygód na tym rowerze i na innych. Jesteś świetnym naszym ambasadorem i świetnym pasjonatem kolarstwa. I co? Na trening bezrobotnych też zapraszam.
Za każdym razem tylko czasu trochę brakuje. Już za kilka dni lecę nad morze, zamierzam objechać Szczecin, potem okolice Pobierowa, no i powrót.
Okej. Was też zapraszamy.
Do zobaczenia.